Ale kwestia, ale kwestia cenzury czy hamowania wolności słowa czy wolności wypowiedzi to nie jest kwestia wyłącznie Unii Europejskiej, bo Wielka Brytania, która przecież ze struktur Unii Europejskiej
Takie szczęście.
No tak.
wyszła, również ma ogromny problem i te przykłady, które podawałam, że za wpis na Facebooku czy w innych mediach społecznościowych ludzie są nachodzeni przez policję, jest im przytaczany ten wpis, który na przykład jest niezgodny, nie wiem, z obowiązującym rządem, prawda, i, i taki człowiek ma problemy, ale zwróćmy uwagę na to, co się stało ostatnio, kiedy jeden z dziennikarzy rozszyfrował szajkę grooming gangów, czyli pakistańskich gangów gwałcących młode dziewczynki.
Mhm. Tych gwałcicieli dziewczynek.
Około dwieście pięćdziesiąt tysięcy dziewczynek zostało wykorzystanych seksualnie przez takie gangi i to w samej Wielkiej Brytanii. Te grooming gangi pod różnymi nazwami funkcjonują także w Unii Europejskiej. Dania, Holandia, ten dziennikarz, który właśnie zrobił ten reportaż, podawał takie przykłady. I kiedy tam się o tym wspomina, chociażby ten dziennikarz przecież został zatrzymany. On został wsadzony do więzienia, co prawda pod innym pretekstem, no ale jednak już nie może swobodnie komunikować się przez media społecznościowe z ludźmi, kiedy ta sprawa nabrała bardzo dużego tempa.